Jesteśmy na kolejnej realizacji, którą za chwilkę będziemy odbierać z klientem. Sprawdzamy, jak poszedł montaż, czy wszystko jest ok. Sprawdzamy oświetlenie, sprawdzamy dach, czy się zamyka. W tym momencie pada deszcz, więc chcemy Wam <laughs> pokazać, jak generalnie nasza pergola działa. Czyli przy zamkniętym dachu jest szczelnie, no woda nie dostaje się tutaj do środka. Wiadomo, każda rynna ma swoją przepustowość, więc jak tutaj na, przyszedłby teraz jakiś szkwał, no każda rynna może przebrać. Natomiast jak widzicie, deszcz jest dosyć solidny, a nasza pergola radzi sobie z odprowadzaniem wody. Tutaj w tym przypadku na klient zdecydował się aby na takie kamyczki z drzewkiem. E, zobaczcie tutaj. Mamy taki bardzo fajny króciec wylewki, e, u nas się to nazywa, czyli rura aluminiowa specjalnie zaprojektowana przez nas, malowana w tym samym kolorze co powierzchnia pergoli, dlatego bardzo estetycznie to wygląda. I to jest taki przede wszystkim najczęstszy sposób wyprowadzania wody z, z nogi pergoli.